Jej, Warframe, tak. Ku to prącie. W ogóle nie wiemy, co się dzieje w tej grze. Ta gra jest magiczna. Ściągnęliśmy ją dosłownie z 2 minuty temu. Jest zajebiście, gra nam się zajebiście.
Gdzie ty jesteś do kurwy nędzy?
O tu, ty, chodź tu.
Cześć. Gdzie?
Yeah, nigga.
To ty? No, stój!
Ah.
Stój! What the f... Co się dzieje? Mam jakieś dziwne przeskoki klatek.
Yeah, my nigga.
Boże, nie wiem.
Dobra, idziemy dalej.
Help. Help me. Hi.
10 strzałów w głowę, me gusta. Dobra, lecimy dalej.
Tak, nie wiem, o czym to będzie, pewnie o wszystkim i o niczym.
Ty, zamknęły się za tobą drzwi, palancie. A da, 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 da.
Ale to nie ja. A to ja, okej.
Dobra.
Co mam robić? Tu coś jest.
Nie wiem, do przodu, kaprzeruj.
Tam jest gracz. Nie, to nie jest gracz.
To jest PvE, nie PvP.
Ty nubie zasrany.
Ogólnie myślimy też nad WoWem, ale zanim to ogarniemy.
Nie.
Diabeł będzie pewno.
To fuck, co się stało? To jest Diabolo. Natanka nie słuchałeś?
O, mody. Ała, jak mi ręka ścierpła, kurwa.
Interesujące, naprawdę.
Ta gra się wciąga. Ale jazda, kokrzę to. Jestem ciekaw, czy później czy będzie coś ciekawszego niż chodzenie i zabijanie.
Nie.
Znaczy inne postacie te sprawy w tym świecie.
Nie wiem, ma super pelerynkę.
Goni cię ktoś w dupę.
W dupę, naprawdę.
A, da, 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 da.
W ogóle czemu gram kobietą? Co za debil wpadł na pomysł, że płeć musi być przystosowana do danej klasy.
Ferrit dostałem. O mod. Tak. Co to?
The fuck is this shit?
Dobra, biegniemy dalej, wyjebujemy ich.
X.
A ta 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 ta.
The fuck?
A ta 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 ta. O dupę, mocniej.
O mój w dupę! Hakowanie.
O, level up! Pa, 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 jak go załatwię.
Zhakowałem. The fuck?
Czy ty też usłyszałeś gracza?
Nie.
O, fuck that shit.
Gdzie mam iść?
Panel sterujący. To wyjdziemy dalej. Patrz, ogarnij to. Gdzie jesteś?
Co? No.
Swag.
The fuck? Jak się kuca? A.
O, słyszę cię.
To co się stało?
<laughs> Nie, nie kucaj.
Level up! YOLO!
Nie kucaj, bo wtedy <laughs> mówisz. Jak biegniesz sprintem i naciśniesz V, to cię słychać.
Hi. No to...
Znaczy, nie słychać, tylko jedziesz. Ale wiksy, patrz. Fiu. O, się kuca.
<laughs>
Ale jazda. Pa, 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 pa.
Boże, co się dzieje?
Rdzeń fuzji dostałem.
Co?
Dobra, jak tamci jakieś nieogary, my już kończymy to. Gorzej będzie z bossem.
Jaki boss? To są bossy?
No, chuj ciężko.
O mój w dupę.
Dobra, kapszuję szukaj. Swag and dabr.
Pewnie i tak nową postać zmienię, bo nie chcę mi się grać kobietą.
Level up.
No.
Kurwa, dobry jestem. A da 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 da. Którym się atakowało?
Nie wiem.
Dobra. O, tu jest capture boss.
Tu coś jest. Kontener magazynowy, amunicja. Życiu.
Run, run, ja mam full. O kurwa, nie mam. Co to?
Ta gra przypomina mi Borderlands.
O, życie. Nie, amunicja snajperska, kurwa.
Cześć.
More life, more life. Panel sterujący, rozjebmy. Dobra, lecimy na.
W ogóle animacje są takie drewniane, ścinają się. Zauważyłeś też to?
Jebać cię w dupsko, co ty masz kiepskiego kompa.
Tak. The fuck.
Swag.
Oczekiwanie na graczy 1 na 4.
O lol, ja mogę skakać, jak jadę. Ja pierdzielę. Ej, jestem tu, chodźcie tu.
Aha.
Gdzie ty jesteś? A, to tam.
Tu.
Kurwa, trzeba na nich czekać?
The fuck.
Czas, a to na czas jest, to jak tu nie przyjdą, to tak czy siak zjebie. Dobra. Swag. Dobra, to ja pójdę na face'a.
Czemu te animacje są takie drewniane? I have vagina. Oh my fucking god. O, już.
Nice, you have vagina, you have dick.
The fuck. Tak, o, jest on your head.
What?
The fuck?
But this dope.
Czemu? Co? Ale... Co się stało?
What the fuck, najwięcej dostałem expa na pistolecie, a go.
Wypłata!
<laughs>
<laughs> Jestem najlepszy.
Ty, najwięcej damage'a.
Sicie.
<laughs> A ja najwięcej obrażeń byłem pierwszy.
What the fuck is this shit?
<laughs> Jeden strzał w głowę, jestem pierwszy. Dobra, ja chcę, dawaj do Prima.
Ale gunwo. Dobra.
Dawaj. Włącz stoper.
Co?
W dupę. Te punkty się dodatkowo kupuje. Dobra, lecimy dalej, nie obijamy się. Włączyłem stoper?
Jakiś stoper. Ja mam stoper. Ja mam...
Do trzech głosów. Kurwa, jaki trzeci głos? Wywalę go.
<laughs> Nie możesz.
Jak go wywalić?
A bo ja wiem. Ja potem idę coś zjeść.
Dobra, chuj, nie będzie.
Za 30 minut i tak idę grać BF-a.
Nie.
Mhm.
Czemu?
Bo dodatek.
O Jezu, ty kurna, chcesz się zawieść.
Tak. No ja pierdolę.
Kurde, czemu wyglądam jak debil? No. <laughs> Jan! Bo ci pierdolne. Warframe, nowy wymiar MMO. MMO, chuj ci w dupę. Magic is Among Us. Sobie wejdę na jebaczy.
Tak, my nagrywamy.
No wiem, wiem.
Start za 3 sekundy.
No co ty? Uuu.
Pewnie przechleję tą grę, bo zaraz kupię te pieprzone punkty dodatkowe.
Nie ma diabolo. Oczekiwanie na graczy.
Ja Diabolo mam.
Wal się. Tak, twojego taty.
On ma tiery jakieś tam, ale spokojnie zacznę od początku. Kim będziesz grał?
A chuj wie.
Barbarzyńca, szaman.
Teraz mi to mówisz. Ależ kontynuuj.
Tak?
No.
Nie kucaj. O kurwa.
Spadłem. <laughs> Close enough.
Ty, ja żyję. Przebiegnę.
A użyłem liny zjazdowej.
Kurwa mać.
Jolo.
Przydedłem. Ej, jak użyć?
Podejdź do tego i naciśnij X.
A, to dlatego spadłem znowu. Swag, but that elimination though. Chodź tu, tu trzeba w lewo.
Gdzie ja mam iść? Gdzie?
Do wiatraka.
A.
O tu.
Kurwa, co ja zrobiłem? Gdzie jestem? Tu jestem.
Spadł.
Dobra, idziemy.
Chodź tu, dziecino.
Hi. Ile ty masz tarczy, tak w ogóle?
100.
Ja mam 150. Si. A ja better dnia. Musimy przejść po rurach.
Kurwa. Wow, shut the fuck.
<laughs> Fuck, też spadłem.
Tu się skacze inaczej. Ale dobrze spadłeś.
Ale nie, bo spadłem tutaj i jeszcze dalej poleciałem. Jolo.
Ej, dobra, co mamy robić?
Zniszczyć to. <laughs>
Ktoś do nas strzela.
Ty, no idź dalej.
Kurw. Spadłem.
Jak ty spadłeś?
A nie, tu trzeba.
No właśnie.
O w dupę. Jestem na górze znowu. A na dół jesteś? A, na dole jesteś.
Go away, homo.
Homo, to ty grasz babą.
Cii.
Ci kurwa, nie wiem, co ty nacisnąłeś, ale... Nie wiem, co ty nacisnąłeś, ale było cię słychać na czacie gry.
Naprawdę?
Teraz też cię słychać.
O,
Przestań.
kocham was. <laughs>
Ci.
Dociskasz C.
O.
Is that so?
No nie, dobra, koniec.
Miałem czołg zniszczyć, kurwa.
O w dupę, umieram.
Aha.
Ale jestem na fazie, mam 120 życia i go tnę. Run, run. Dużo ich.
To ja niszczę maszynę górniczą. Bo wy lewaki gdzieś jesteście w dupie.
Kampię spota.
Kampie spota.
Widuję. Wiesz, że poszedłeś źle.
No jak? Tutaj ma coś zniszczyć.
A ja mam przyjść tu.
To fuck? To tak, tak. O.
No przestań.
<laughs> Ja ciebie nie słyszę na czacie gry.
Chuj ci w dupę. Zaraz ci wyciszę, szmato.
No nie.
Nie, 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 nie.
Tak bardzo w dupie.
Czego zamiast... No jebać.
Cześć. I just stole your HP.
A dół. Pierwszy.
No niszcz to!
A jak?
No strzelaj!
A mogę tak? A mogę E?
Umarłem? The fuck? Podnieś mnie.
Nie. You bleeding out? No fuck you. O w dupę, czekaj, bo pomyliłem przycisk. Jak cię podnieść?
Bo ja wiem, <laughs> jebiem nożem. What the fuck is this shit? The fuck? Co się stało?
W dupę, umieram. Nie wiem. Chodź dalej.
Czy, ale... Co to...
To je gra. To nie do ogarnięcia.
Co to?
Idziemy dalej.
The fuck?
Medyk polowy, kurwa.
Górą!
A górą.
Nie, trzeba zniszczyć te drzwi.
Jakie drzwi?
Tak myślę.
Ty, ktoś tam już... A nie, to ty. No i się zawiesiliśmy.
Tak.
Ty, broń mnie, bo ktoś mnie na kurwa. Może tu trzeba wszystkich wybić po prostu.
Stoi na samym środku, broni mnie.
O, zmienia mi się, jak jestem tu, to mi się tak. Dajcie mi chwilę.
Aha, trzeba nacisnąć konsolkę. Chodź tu.
Czekaj, mój twój potwór potrzebuje, aby otworzyć drzwi.
Chodź tu. No to właśnie, chodź tu. Na drzwi.
Jaka mądra gra.
Idź tam.
Ten kluczowy.
O, boom! Ja będę miał jedną kurwa. I don't fucking care! Fuck.
But that's music though.
Boże, ten dźwięk do na fucking over.
<laughs> Powiedział. Co siedzi 10 minut w grze. No dobra, 12, już 13.
Jebany.
Mam na liczniku.
Ale ze mnie kurwa Kuba rzeźnik.
Set by Jacob. Jacob the Pussy. Otwórz szafkę. Oh my fucking god.
Pierdolę.
Mam kasę. I got the money. And $1,000 bills yo. Mogę to? Mogę to. Nic nie będę override'ować.
Adrian! Pomóż mi.
Pussy. Gdzie ty jesteś?
Mogę załadować mieczem?
Gdzie ty jesteś, lol? Trochę? Ja nie wiem, jak tam dojść.
Do przodu?
No nie mogę nawet skoczyć na ścianę.
O co ci chodzi? Na jaką ścianę? To są drzwi jebitne masz.
Never mind. Ale nie, bo jak gdzieś spadłem, jakieś szafki otwieram.
Dzięki.
Zanim umarłeś.
Kieszeni.
Złam zabezpieczenia. A czyli tu muszę iść. The fuck? To ty gnasz do przodu.
A gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie wiem.
Ja pierdzielę, no.
O, coś zrobiłem.
O lol, nie mogę tam przejść znowu. <laughs> Beka.
Beka, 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 beka.
No chuj z tym, sam wysoluję to. Znaleziono cel blisko. Ty, ja tu przyszedłem.
No idę tam.
A, dopiero dziś się otworzyło. Tu zginąłem. Ale jestem kurwa ninja.
They are dropping the credits. Are you aware of that? W ogóle jeśli ktoś to będzie oglądać, niech mi ktoś powie, jak kupić czarny kolor. Bo latam
Punkty dodatkowe.
pierdolisz.
Mam.
This is pathetic.
I don't fucking care. Zaraz kupię te punkty pierwsze. Jeśli można to na to.
Ja mam tylko 8 zł. Done. Let's head back to the mall. Co się dzieje w ogóle?
Nie wiem, solujemy to grę.
<laughs> Cześć, Kuba.
Jak ty robisz te A?
But that's swag though. Kurwa, gdzie jestem? A.
To chyba trzeba tak zrobić.
Szedłem.
O, trzeba przytrzymać shifta. Oh my fucking god!
Tak? No skakałem.
Kto by na to wpadł?
Jej. O, mam poziom następny.
Ćwiczenia czyni mistrza. A ja mam 3 achievementy. Tak z dupy.
Ja też. Też dostałem 3. RWJ słucham. Mam nadzieję, że nas poleci. Kurwa, tak. Wszystko. A mi tu spadło. RWJ słucham. Real William Johnson. Mój ziomek pewnie nas poleci.
Nie. Nie.
Już koniec, na szczęście. Boże, ten jebitne dziwne to z tyłu jest dziwne. Dlaczego maga wziąłeś? Kurwa, miałeś tyle opcji, wziął maga.
3!
No. Zobacz, ja mam zajebistego gościa z fiutem na czole.
<laughs> Go away!
My favorite part? No nie, myłek, nie. Nice. Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem. Słucham zabezpieczenia.
No chodź.
Jolo.
Chodź. Chodź tu.
Tak, tamtego nuba nie ma. Poczekaj, łamie zabezpieczenia.
Boże, ale czas się kończy. Właśnie się misja kończy i nie będziesz.
Ojej. O, jestem. Lol. No longer a rookie. I am a rookie. Idealnie.
Dobra, kończymy pierwszy odcinek.
I co teraz? No nie, jest dopiero 17 minut.
No właśnie. Odcinki, hajs.
<laughs> Nie.
Kurwa, ile damage'u.
<laughs> Czy to nie...
Dobra.
What the fuck?
Kończymy na
Calories! Jeszcze jedna, dawaj.
Nie pójdziesz coś zjeść.
Jeszcze jedna!
Ale nie, pójdziesz coś zjeść.
No tak, bo nie będę już później grać.
No idź. No, <laughs>
<laughs> Okej.
no to nara widzowie.
Cześć.